Jak daleko Drake jest od morza?
Drake od morza jest y, rzut beretem, czterysta kilometrów. Czasami wychodzimy za furtkę i mamy morze, albo zamykamy oczy, jesteśmy nad morzem.
Powiedz mi, skąd u was wzięła się miłość do, do szanty, do folku, bo właściwie śpiewacie taką szantę folkową, czy bardziej folk?
My gramy folkową muzykę, e, ewentualnie inspirowaną folkiem, naszą muzykę, a teksty o morzu, no bo charakter bardzo nam odpowiada tych klimatów morskich. No i lubimy żeglować, jesteśmy żeglarzami.
Dzisiaj przyżeglowaliście do Kunic po raz pierwszy, przyznam się, że trochę za moją sprawą. Słyszałam, że koncerty są o wiele lepsze niż to, co na płytach. Czy to prawda?
Na pewno inne, bo umówmy się, że w studiu można em, zarejestrować to, co się chce, można sobie coś powtórzyć, można coś dograć, a na koncercie jest trochę inaczej. Koncert po prostu rządzi się innymi prawami. Natomiast y, staramy się, żeby te koncerty były mm, żywiołowe, żeby było miejsce na zastanowienie, mm, żeby można było zatańczyć, pokiwać się, żeby były takie eklektyczne i żeby coś się działo.
Co w Kunicach usłyszymy dzisiaj?
Materiał z naszych dwóch płyt, yy, czyli z Talizmanu, z płyty z dwa tysiące siódmego roku i z Legendy z naszej ostatniej płyty z zeszłego roku oraz coś celtyckiego, tradycyjnego, bo lubimy sobie też zagrać coś takiego naprawdę tradycyjnego.
Czyli zabierzecie nas yy, za granicę Polski, muzycznie oczywiście.
Postaramy się, tak. Tak, do Bretonii, do Szkocji, do Irlandii, no i na nasze podwórko, bo my jesteśmy z Częstochowy i nie wymyśliliśmy prochu i gramy naszą muzykę inspirowaną folkiem, tym właśnie celtyckim. Nie udawajmy, no nie jesteśmy Polakami, a nie Irlandczykami. Ale myślę, że gdzieś w tych naszych piosenkach słychać te dźwięki i oceanu, i tego wiatru, który gdzieś tam nad wrzosowiskami szkockimi czy irlandzkimi przemyka.